Całość wysypuje się po odwróceniu misy do góry dnem. Jak pompuję, to psiuka bardziej. Jak zapominam pompować, to nie psiuka. Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam na serię, w której poznajemy opinie na różne tematy o produktach, o usługach i naprawdę mamy tutaj wiele tematów poruszanych. W tym filmie będzie sporo różnych opinii, ale będzie kilka z pierogarni w Pruszczu, gdzie bardzo spodobały mi się odpowiedzi właściciela, mimo tego, że knajpa ma naprawdę wysoką średnią i ma bardzo dużo pozytywnych opinii, ale na te negatywne właściciel, że tak powiem, nie strzępił sobie języka. Nie przedłużam, zaczynamy odcinek, ale na początek coś o kociej karmie. Mokra karma dla kota, Carnilove, miks smaków, kilogram. Przepraszam, kilogram i 20 gramów, chyba. Pewnego wieczoru spaliłem się tak mocno, że włączyła mi się super gastrofaza. Opędzlowałem opakowanie boczku w lodówce i kostkę sera cheddar, zagryzłem jeszcze ogórkami małosolnymi. Było mało, a jedzenia nie miałem. Żabka o 23 była już zamknięta. Skumałem, że koteł ma swoje papu. W sumie boczek też padlina, a tu była w sosie jeszcze. Heh. Ale miałem bekę z mordy mojego kota, jak na mnie patrzył, gdy mu saszetki wyjadałem. Nawet fukał rudzielec, jak kolejną otwierałem. Najbardziej mi smakowała kaczka. Nie byłem chujem i też mu nałożyłem. Włączyłem przyjaciół na HBO. Kot siedział ze mną ze 3 odcinki i mnie pilnował, czy mu nie wyjadam towaru. To znaczy, że mu chyba smakowało. Mi bardzo, tylko trochę bekałem. Ale zjadłem 5, na rano był elegancki stolczyk. To prawie jak storczyk, tylko przez L. Jak ktoś nie... Ej, jak ktoś nie mówi R, to nie mówi storczyk, tylko mówi stolczyk. Ha! Ciekawe. No tu te filmy naprawdę uczą bardzo. Nie polecam. Jedyne, co wyniosłem z tej szkoły, to kabel RJ45, stany lękowe i depresję. Odpowiedź właściciela? Kabel prosimy zwrócić. Mimo tego, że podczas dowozu kierowca dachował samochodem koło mojego domu, pizza dojechała smaczna i nienaruszona. Polecam. I 5 gwiazdek. Czasem się zdarza. Dziękujemy. Ale ważne, że dowieziona pizza. Przyjechałem 21:50. Zastałem zamknięte drzwi, a przez okno widziałem, jak kucharz sra do wiadra Fanex, chyba sosy. Także ostrzegam, przed zamówieniem sprawdzajcie, czy nie jest nasrane do kebaba.
Odpowiedź właściciela? Trzeba było ładnie poprosić, a na pewno kucharz zgodziłby się nasrać panu prosto do gęby. No ja myślę, że tutaj konkurencja nie śpi. Tu mamy opryskiwacz ręczny i bardzo rzetelną i ładną opinię. Jak naciskam, to psiuka. Jak nie naciskam, to nie psiuka. Jak pompuję, to psiuka bardziej. Jak zapominam pompować, to nie psiuka. Jak kręcę dyszą, to psiuka inaczej. Badania zostały przeprowadzone w sposób empiryczny. Autor tekstu uważa, że temat sposobów psiukania opryskiwacza ciśnieniowego Brada z 1,5 litra ręcznego został wyczerpany. Plusy: psiuka. No jak psiuka, to jest wszystko dobrze. Jest dobrze. Tu 5 gwiazdek, no jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze wszystko jest w porządku, jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma. Dobry przekaz leci. No już wiemy, kto pisał ten komentarz, tę opinię.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Tu mamy chusta animacyjna Goki. 5 gwiazdek. Córka zainteresowana chustami, a i mężowi do filtrowania cytrynówki się jedna przydała. O i to jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli że niektóre produkty można w nieoczywisty sposób też wykorzystać. Super, to się ceni. Tu skarpetki. 5 gwiazdek. Skarpetki super ciepłe. Okazało się, że moja żona ma zimne serce, a nie stopy. Trudno. Chociaż się dowiedział. Tutaj podejrzewam, że to jest opinia o jakimś może mikserze? Albo po prostu o samej misce, bo posłuchajcie. Misa posiada otwór od góry, jak to misa, do którego możemy wsypać różne rzeczy. Wszystko da się wsypać: mąkę, ryż, sól, piasek, ziemię. Misa przyjmuje każdy produkt. Nie wybrzydza. Po wypełnieniu zawartości pewnie stoi na podstawce. Nie przechyla się, nie chwieje się na boki. Dzięki temu zawartość nie wysypuje się. Całość wysypuje się po odwróceniu misy do góry dnem. O, chyba że się przyklei, wtedy trzeba skrobać. Misie nie przeszkadza skrobanie. Lubi też mieszanie, zarówno szybkie, jak i wolne. Może to jednak doprowadzić do przyklejenia zawartości i wtedy właśnie trzeba skrobać. Najgorsze jest jedynie mycie, bo przy tym wszystkim misa się brudzi, a sama się nie umyje. W sumie to jedyna jej wada. Plusy: misa wszystko lubi, wszystko przyjmie. Minusy: misa sama się nie umyje. Poza tym wad brak. To chyba sama misa jest.
Super. No, ja się zgadzam, no bo właśnie najgorszym elementem jest to mycie. Ale jak się ma zmywarkę, to dużo ułatwia. Ja jestem szczęśliwym posiadaczem zmywarki od chyba roku i to jest coś pięknego. A teraz przenosimy się do pierogarni w Pruszczu i tu mamy kilka opinii i odpowiedzi właściciela. Nie wiem skąd takie wysokie opinie. Pierogi mało smaczne, z kapustą i grzybami, dziwnie słodkie. Edit. Po zobaczeniu buraczanej odpowiedzi właściciela jednak zmieniam ocenę na jedną gwiazdkę. A co odpisał właściciel? Ja tobie wytłumaczę skąd. Jakbyś nie wiedział, a wygląda po twojej opinii, że z wiedzą słabo, to informuję ciebie, że o kolorach i smakach się nie dyskutuje. Jeden lubi takie pierogi, drugi inne pierogi, a jeszcze inny lubi, jak mu nogi śmierdzą. Myślę teraz, że zrozumiałeś, dlaczego są takie wysokie oceny. Tak, myślę, że zdecydowanie. 17:40 lokal zamknięty. Żadnego info na Facebook, Google Maps oraz na drzwiach restauracji. Specjalnie przed tobą zamknęliśmy. Chyba się domyślasz. To mógł być jakiś podejrzany klient. Nie polecam. Zamówiłam pierogi z mięsem i mięso było kwaśne, stare. Tyle razy kupowaliśmy i było dobre, a teraz masakra. Więcej już nie kupię tam. To tyle razy było dobre, to dobrej oceny nie wystawiłam. Raz się coś zesrało i od razu jedynka. Może tobie tylko nie smakowało, bo inni nie narzekają. No tak, ale to jest od razu powód stawiać 1. Ale generalnie to dobrze, jednej marudy mniej. Tylko pamiętaj honorowo, że już nigdy nas nie odwiedzisz, okej? Króciutko, tak?
Ale nie podoba mi się. Nigdzie. Niedługo może mieć kłopoty. Już ma kłopoty.
A więc naleśniki ze szpinakiem, zalane sosem czosnkowym, aż pływały w nim. Warto rozważyć podawanie sosu osobno. Szpinak mrożony, bo nie zdążył się podgrzać i był zimny. Nie dało się tego zjeść. Obsługa lokalu to kilka osób, a po jedzenie trzeba podejść samemu i samemu odnieść talerze. To już nie w tych czasach. Panie, jak nie odniosłem talerza, niemiło się odzywały i komentowały pod nosem w niegrzeczny sposób. Pierogi przeciętne, na plus, że były ciepłe. Nie polecam. Weź, Irek, nie bądź babą i się nie obrażaj. No właśnie, Irek, no bez przesady. Pierogi i pielmieni przeciętne. Przyjeżdżałem z żoną na pierogi i pielmieni od kilku lat. Kiedyś były rewelacyjne, a teraz ciasto krukowate i grube. Nie wiem, co to jest ciasto krukowate. Z krukiem?
Czarne. Niestety właściciel chyba nie znosi krytyki, patrząc na jego wypowiedzi na FB. Szkoda, Maćku, że tylko ty nie miałeś odwagi przez tyle lat chociaż raz nas oficjalnie pochwalić, skoro takie rewelacyjne pierogi robimy. A tu się raz przydarzył błąd ludzki. 3 minuty gotował zamiast 5 minut. Źle ustawił minutnik. Trzeba było podejść i po prostu powiedzieć: słuchajcie, coś jest nie tak z tym pielmienie. Na pewno byśmy przeprosili i z uśmiechem na twarzy następną porcję przekazali. A tu aferę internetową kręcisz, bo ja tu zjadłem i się prawie pożygałem. Człowiek naprawdę serce wkłada w tę pierogarnię i nie chodzimy na skróty, tylko trzymamy poziom. Tu się znalazł rozżalone panisko. Ale okej, jak ci to polepszy humor, to dawaj, wyżyj się i będzie spoko. A póki co to kij ci w oko, Macieju. Mocne pancze tu wjeżdżają, moi drodzy. Nie polecam tego jedzenia. Pierogi z mięsem, bez mięsa w środku, cena zawyżona, nie smakuje, odradzam wszystkim. Za 27 zeta można te pierogi z samego mięsa zrobić bez żadnych dodatków. Jeżeli coś robić, to trzeba robić to dobrze. Moi drodzy, ja się tu muszę pochwalić, że tu nie ma ani jednej kropki, ani jednego przecinka. No już powiem wam, że im więcej czytam tych opinii, tym mój skill w losowym wstawianiu przecinków się polepsza. Tak. Ale teraz odpowiedź właściciela. Co ty wypisujesz, facet, jak pierogi z mięsem bez mięsa? Jeszcze nikt nigdy nie narzekał na pierogi z mięsem. Mamy tyle opinii, a tu nagle taka głupota. Pierogi z mięsem bez mięsa. Zawsze pierogi z mięsem były naszym flagowym produktem. Już wiem. Ty, facet, nigdy po prostu nie jadłeś dobrych pierogów z mięsem, albo co gorsza jesteś zazdrosnym i wścibskim klientem, co już wielu takich było. Tak więc kij ci oko pewnie, bo jest to bardzo niesprawiedliwa ocena, na którą my na pewno nie zasługujemy. Ja wam powiem, że coraz bardziej lubię tego właściciela, bo on tu walczy o swoje. No, jest nieźle, jest nieźle. Tu jeszcze wracając do tej pierogarni Pruszcz, to ona ma w ogóle średnią 4,6 i tu jest naprawdę masa dobrych opinii. Pięciogwiazdkowych. No ale są też jedynki. No, także kończąc temat pierogów, można mieć bardzo dobrą średnią przy wielu opiniach i dobrze odpowiadać na te słabe. I tu mamy płyn one shot przeciwko kretom, kunom, zwierzynie leśnej, czyli coś do odstraszania. Po otwarciu tak śmierdzi, że nawet umarłego na nogi postawi. Jak ktoś stracił węch, to zapewne odzyska. Były dziki, dzików nie ma. Inne zwierzęta też uciekły. Plusy: trwałość, odstraszenie, jakość. Od pierwszego użycia żadna zwierzyna nie podeszła do ogrodu. Jestem naprawdę zadowolony. Smród jest taki, że nawet ja przez 2 dni nie korzystałem z ogródka. Czyli działa. Jak macie problemy, to już wiecie, co wybrać. Z dzikami znaczy się.
Tutaj mamy Ikeę i zasłona prysznicowa. Biała, szary, beż. Czyli pewnie jest kilka do wyboru. Zdarzyło mi się użyć zasłony w roli papieru toaletowego. Naprawdę jest ok. Jest miękka i da się ją wyprać w pralce. 5 gwiazdek. No i tu kolejne takie nieoczywiste wykorzystanie, na przykład właśnie zasłony prysznicowej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i zachęcam oczywiście do nadsyłania materiałów do innych serii, które są na kanale, czy to zakupy w internecie, wiadomości od kurierów, rozmowy z Tindera, opinie z internetu, pytania z internetu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie to dalej robić, bo dzięki temu te serie mogą powstawać i możemy się pośmiać, a czasami zastanowić i przemyśleć pewne tematy i się dowiedzieć czegoś nowego. Także myślę, że tutaj jest dużo plusów. Będę bardzo wdzięczny za zostawienie komentarza, łapki do góry i subskrypcji, bo to pomaga później promować film. Powtarzam wam to co film, ale no tak jest, więc staram się tam gdzieś o tym przypomnieć. Nie jestem osobą, która szczególnie namawia do tego i tam zasubskrybuj, weź daj suba, klikaj, klikaj, nie. Raczej tak na luzie do tego podchodzę. Życzę wam oczywiście udanego tygodnia, wesołych świąt, bo film jest w piątek, a przed nami Wielkanoc, także bądźcie zdrowi, spędźcie ten czas na luzie, bez jakiejś spiny i odpocznijcie. Trzymajcie się i do zobaczenia.